Mszał z Kraśnika to najstarszy rękopis na Lubelszczyźnie. Niedawno po raz pierwszy został wystawiony w nowo utworzonym Muzeum Starodruków i Sztuki Sakralnej przy Metropolitalnym Seminarium Duchownym w Lublinie. Mszał pochodzi z pierwszej połowy piętnastego wieku, z dawnej biblioteki klasztoru kanoników regularnych w Kraśniku. Ale nie była to księga, która stała tylko na bibliotecznej półce. Przez wiele lat był używany podczas sprawowania liturgii w kraśnickim kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Dlaczego mszał z Kraśnika jest taki, takim obiektem ciekawym? Po pierwsze został napisany w skryptorium kanoników regularnych przy Kościele Bożego Ciała w Krakowie. W trakcie używania już w liturgii w klasztorze kanoników regularnych w Kraśniku dodawane do niego były najprawdopodobniej kolejne karty z kolejnymi sekwencjami. Oprawiony został w roku tysiąc pięćset czterdziestym czwartym i tak jak wspomina też autor, który opracowywał ten mszał, jest to pierwsza data, która znajduje się właśnie w tym mszale. Bardzo jest cenny też przez to, że był pięknie i bogato dekorowany. Jak zachowały się trzy tylko inicjały T, P i D i stanowi taki dokument piśmiennictwa właśnie kanoników regularnych tego klasztoru przy Kościele Bożego Ciała w obszarze ogólnie piśmiennictwa mało, małopolskiego. Mszał zawiera pięćdziesiąt cztery sekwencje, czyli takie modlitwy zamieszczone na wspomnienia konkretnych świętych. Nowością taką w tym mszale, wcześniej nieopracowaną, jest to, że posiada dwie modlitwy na wspomnienie świętej Agnieszki i na zakończenie oktawy świętej Agnieszki. Następnie sekwencje o świętej Cecylii, Pauli, Apolonii i wspomnienie Leonarda. Mszał oprócz tego, oprócz treści tych sekwencji zawiera też trzy ozdobne inicjały. Są to litery T, P i D. Wcześniej było ich znacznie więcej, jednak już po przywiezieniu tutaj do Lublina, po roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym, mszał uległ niestety zniszczeniu. Ktoś, no wandal, wyciął z niego właśnie zdobniejsze inicjały, floralne marginesy. Zostały też powyrywane z niego karty. Obecnie mszał posiada dwieście dwadzieścia dziewięć kart pergaminowych i sześć papierowych. Pomimo tych uszkodzeń jest w dalszym ciągu najcenniejszym zabytkiem rękopiśmiennym tutaj na Lubelszczyźnie, w kręgu właśnie piśmiennictwa małopolskiego kanoników regularnych. Mszał powstał przy Kościele Bożego Ciała w Krakowie. Tutaj przyjechał ten mszał ze względu na bezpieczeństwo po kasacie właśnie klasztorów.
Większość ksiąg trafiła tutaj właśnie do biblioteki, co też ubogaciło bibliotekę, a jednocześnie uchroniło księgi przed zniszczeniem. Powiem właśnie, że w bibliotece jest aż sześćset jedenaście rękopisów, sto siedemdziesiąt pięć inkunabułów. Tutaj od razu wyjaśnię, że są to pierwsze druki, które datujemy od powstania, od momentu wynalezienia druku, czyli wydania pierwszej Biblii przez Gutenberga w roku tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym i datujemy je do roku tysiąc pięćsetnego. I te pierwsze księgi, incunabulis oznacza z języka łacińskiego w kołysce na początku, nawiązują jeszcze drukiem do pisma odręcznego, ale są już, prawda, drukiem i jednocześnie jeszcze są podkolorowywane inicjały, też całostronicowe mogą być też iluminacje w nich, ale są to właśnie najcenniejsze te pierwsze druki. W bibliotece ich tutaj mamy sto siedemdziesiąt pięć. A następnie księgi od roku tysiąc pięćsetnego do tysiąc osiemsetnego są to tak zwane starodruki. I tutaj w bibliotece seminaryjnej jest ich aż siedemnaście tysięcy siedemset trzydzieści trzy woluminy, co stanowi naprawdę pokaźną, tak, pokaźny zbiór. A inkunabułów, ta kolekcja, to jest największa na Lubelszczyźnie, że nawet Biblioteka Hieronima Łopacińskiego czy, czy właśnie sekcja starodruków na K U L u też posiada y, ciekawy zbiór, ale tutaj jest ich najwięcej, tych inkunabułów. W muzeum warto też y, zobaczyć oczywiście oprócz mszału inne obiekty, y, księgi oraz y, przedmioty związane z, ze sprawowaniem właśnie liturgii oraz y, obrazy. Cennym obrazem tutaj jest y, Dawid z głową Goliata, przypisywany y, Guido Reniemu, artyście włoskiemu. Obraz jest datowany na siedemnasty wiek. Następnie z takich obiektów, które są niespotykane, posiadamy tutaj szesnastowieczny dzwoneczek renesansowy, właśnie relikwiarz świętej Apolonii, której, na której wspomnienie znajduje się właśnie sekwencja też w mszale. Różaniec, który ma sześć dziesiątków, też około trzy, ma, datujemy go na trzysta lat i mm, dla dzieci ciekawą taką też płaskorzeźbą jest właśnie postać świętej Weroniki z obliczem Chrystusa odbitym na chuście. Muzeum zaprasza od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do piętnastej, a w środę od godziny jedenastej do siedemnastej oraz jest możliwość odwiedzenia też muzeum w ramach obchodów trzechsetlecia istnienia właśnie istnienia założenia seminaryjnego i ogólnie seminarium w Lublinie. W każdą niedzielę o jedenastej trzydzieści seminarium zaprasza na mszę świętą, a później właśnie po tej mszy będzie można obejrzeć mszał z Kraśnika i resztę zebranych tutaj eksponatów.